Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Na początku chciałabym przypomnieć, że na moim kanale trwa rozdanie na 1000 subskrypcji, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to podlinkuję Wam pod tym filmem. A na dzisiaj, kochani, przygotowałam zdrapki za 70 zł, tak? Zgadza się. I mamy tutaj czas na kasę, kocham zimę. Właściwie teraz już mogę powiedzieć, że nie kocham, wolałabym, żeby przyszła wiosna. Dalej mamy pensję za dwójkę, kasa od Mikołaja, 500 tysięcy w diamentach, mega wielka pensja za dwie dyszki. No i na koniec mamy dzisiaj playbooka. Zobaczymy, kochani, co tam dzisiaj słychać w tych zdrapkach. Ostatnio szło mi całkiem fajnie, więc liczę na to, że ta dobra passa będzie trwała. Zaczynamy sobie od najtańszej zdrapki, czas na kasę. No i szukamy tutaj, kochani, trzech takich samych kwot. Mamy tak, 20 zł, 20 zł, no ładnie się zaczyna, <laughs> 2 zł, brakuje zera, dyszka, stówka i 10 zł. Czyli niestety, kochani, to nie jest jeszcze czas na tą kasę. <laughs> No ale mam nadzieję, że ogólnie to jest czas na kasę i coś w tych zdrapkach wpadnie. Teraz bierzemy się za pensję. A, <laughs> wygrywający najpierw 28 i 26. I takich numerów sobie szukamy, kochani. A mamy tak, 35, 25, 30, o, pensja po raz pierwszy, 27 oboczek i 29 kończymy obokiem. Czyli, kochani, ta zdrapka jest pusta. Potwierdzają nam to kontrolne, więc odkładamy kubkę pustaków i bierzemy się za zdrapkę Kocham Zimę. Wygrywające to 12 i 34. A mamy 11, 9, 35, blisko, ale to jeszcze nie to. 13, kolejny obok, 14, no nie w tą stronę, i 26, czyli niestety drobnica zawiodła. Nie udało się w tych najtańszych zdrapkach. Przechodzimy sobie do zdrapki za 5 zł, kasa od Mikołaja. Dobrze, sprawdzamy, jakie mamy wygrywające. A mamy tak, siódemeczkę, 16, 13 i 25. Zaczynamy obokiem. Ósemka, 29, 9, 4, 18, 23, no niestety pudło, 12 obok, 22, 6 obok i na końcu mamy 21, czyli niestety, kochani, kolejna zdrapka pusta. Teraz przechodzimy, kochani, do zdrapek troszeczkę droższych. Zaczynamy od zdrapki za 10 zł, 500 tysięcy w diamentach. No i oczywiście liczymy tutaj na jakąś wygraną. Nie chcemy zostać z zerem, chcemy, żeby dobra pasa trwała. 31, 39, 15, 37 i 4. Takich numerów szukamy. 26, 40, 6, 14, oboczek, 34, no niestety nie ma. Mamy, kochani, plik banknotów, czyli wygrywamy dwukrotność tej kwoty, która się tutaj znajduje. Bardzo się cieszę. Już się fajnie tutaj <laughs> poprawił nastrój. 35, 18, oczywiście apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc szukamy dalej. 29, 19, 21, 12, 25, 7, 33 i ostatni rządek 5 obok, 38, kolejny obok, właściwie podwójny, 8, nie ma, 16 obok i kończymy 27. Czyli, kochani, mamy wygraną, właściwie podwójną wygraną pod plikiem banknotów, więc sprawdźmy sobie, co tutaj się kryje. A mamy tutaj dyszkę, czyli, kochani, wygrywamy 20 zł w zdrapce 500 tysięcy w diamentach. Bardzo mnie to cieszy. Odkładamy sobie tą zdrapeczkę i bierzemy się za zdrapkę mega wielka kasa. Oczywiście sprawdzamy wygrywające, a mamy tutaj tak 11, 27, 2, 43 i 50. Takich numerów szukamy.
A mamy tak, 26, czyli zaczynamy obokiem. 8, 42, kolejny obok, 7, 10, nie ma 10, kolejny obok, 9, niestety nie ma, 31, brak, 22, nie ma. Jak myślicie, kochani, wpadnie tutaj coś? 24, 38. No ja nie ukrywam, że ten playbook jeszcze, na playbooka liczę. 5, nie ma. Ale ta zdrapka też mogłaby dać chociaż zwrot. 44 obok. 25 nie ma. 21 nie ma. 18 nie ma. No mamy jeszcze trochę drapania, więc o, patrzcie kochani, mamy wygraną pod dwójeczką, więc super, bardzo się cieszę. Zaklinałam rzeczywistość i trafiła się wygrana. 45 nie ma. 47, 41, 49 i ostatni rządek to 16, 19, 17, 50. Mamy kolejną wygraną, ale super. Dobrze, kochani, i ostatni numer to 3, czyli kończymy obokiem. No dobrze, kochani, to sprawdzamy, co się kryje pod 50 i pod dwójką. Ach, chwila prawdy. Pod dwójeczką mamy 20 zł, a pod 50 kolejne 20, czyli mamy wygrane 40 zł w tej zdrapce. Jest taka wygrana, bardzo mnie to cieszy, to jest znak, że się nie pomyliłam, więc super. Odkładamy na kubkę wygraną i przechodzimy sobie, kochani, do playbooka. Zaczynamy oczywiście od pierwszej gry, szafirowa <laughs> siódemka. Szafranowa to by była bardzo tutaj bogata. I szukamy tak, jedyneczki, 32, 2 i 22. A mamy tak, 19, 25, 3, 33 obok, kolejny już, 16, 13, 24, 4, 21, obok i <laughs> kończymy obokiem. No dobrze, w pierwszej grze się nie udało, ale szukamy dalej oczywiście. Teraz rubinowa siódemeczka. I szukamy siódemki bądź rubinów. Mamy tak. Pierścionek, korona, szminka, perła, moneta, kufer, portfel, worek. Mamy siódemkę, słuchajcie kochani, czyli jest wygrana, ale się cieszę. I na końcu mamy złoto. Oczywiście sprawdzimy sobie na samym końcu wszystkie wygrane. Znaczy wszystkie, no, tą już na pewno. Nie wiem, jak nam pójdzie dalej. Dalej mamy tak, szmaragdową siódemeczkę. I tutaj szukamy trzech symboli siódemki. No to szukamy, kochani. Mamy tak. Szminkę, złoto, siódemkę, lustro i prezent. Czyli tutaj nie ma. Siódemeczka, siódemeczka po raz drugi. Czy będzie trzecia siódemka? Jest szafir, portfel i moneta. No dobrze, to szukamy dalej. Siódemka, perfumy, portfel, garnek i róża. Kolejna gra. Prezent, bransoletka, siódemka, plik i zegarek. Dalej mamy monetę, kufer, siódemka, korona i złoto. Dalej siódemeczka, plik, pierścionek, lustro i bransoletka. I ostatnia gra, kochani, czy tutaj znajdziemy trzy siódemki? Szafir, korona, siódemka po raz pierwszy. No i nie ma siódemki, jest kufer i szminka. Dobrze, kochani, w takim razie przechodzimy sobie do ametystowej siódemki. Oczywiście liczymy na to, że będą dwa identyczne symbole w którejś z gier. Sprawdzamy pierwszą grę. Mamy portfel i koronę. Dalej mamy worek i perłę. Zegarek i złoto.
Kufer i worek, monetę i pierścionek, pierścionek i lustro, monetę i portfel, perłę i lustro, kufer i zegarek. Bardzo fajnie się drapie, na spokojnie. Teraz przechodzimy do kolejnej gry. Kolejna gra to topazowa siódemka. I w topazowej siódemce, kochani, szukamy trzech identycznych symboli bądź trzech razy siódemki. Dobrze, szukamy, szukamy. A mamy tak. Szminkę, koronę i dzwonek. Naszyjnik, perłę i perłę. Świnka, pierścionek i plik. Róża, złoto i podkowa. Podkowa, świnka i róża. Pierścionek, prezent i prezent. Naszyjnik, dzwonek i plik. Złoto, lustro i szminka. Moneta, moneta i perfumy. Lustro, korona i perfumy. Dobrze, kochani, zostały nam dwie ostatnie gry, diamentowa siódemka oraz tutaj ta ostatnia gra, gdzie szukamy samych kwot. Zacznijmy sobie od diamentowej siódemki. Wygrywający symbol to lustro. I sprawdźmy, kochani, czy mamy tutaj lustro. Mamy na pewno złoto, koronę, monetę, kufer, worek, portfel, perfumy i zegarek. No dobrze, to przejdźmy sobie do ostatniej gry tutaj, już na spokojnie sobie drapiemy. Szukamy trzech takich samych kwot. Mamy tak, 50 tysięcy, 900 złotych, 60 złotych, 900 złotych po raz drugi, 60 złotych po raz drugi i 5 złotych. Więc w tej grze się nic nie udało, ale to nic nie szkodzi, kochani, ponieważ mamy wygraną. Mamy wygraną w rubinowej siódemce. Pod siódemką trafiła nam się jedna siódemeczka na całą zdrapkę. No i sprawdzamy, kochani, co tutaj się kryje. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Więc na 3, 4. 3, 4. <laughs> 100 zł. <laughs> Kochani, mamy stówę. Niewiarygodne, ale prawdziwe. Dobra passa dalej trwa. Dobrze, kochani, w takim razie przechodzimy sobie do szybkiego podsumowania. Kochani, mamy dzisiaj niesamowite podsumowanie. Na 7 zdrapek i 70 zł wkładu przegrały najtańsze zdrapki, czyli wszystkie te poniżej 10 zł. Kasa od Mikołaja, kocham zimę, pensja i czas na kasę. O tym nie mówimy. Mówimy tylko o tym, co wygrało, a wygrały zdrapki droższe, dały niesamowite wygrane. W zdrapce 500 tysięcy w diamentach mamy plik i 20 zł. W zdrapce mega wielka pensja mamy aż 40 zł wygranych. No ale Playbook pokonał wszystko i wszystkich i w Playbooku mamy 100 zł. Czyli kochani, na 70 zł wkładu mamy 160 zł wygrane, czyli 90 zł na plusie. Jest coraz lepiej, jest niesamowity wynik, bardzo się cieszę. Dobra passa trwa, mam nadzieję, że będzie trwała jeszcze jak najdłużej i mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Trzymaliście za mnie kciuki, a teraz zostawicie łapki w górę pod tym filmem. Zachęcam, kochani, do subskrypcji, zachęcam do wzięcia udziału w konkursie dla subskrybentów. To Was nic nie kosztuje, a myślę, że nagrody są ciekawe, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to tam w opisie pod spodem jest link do odcinka z konkursem. Oczywiście, kochani, komentujcie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Na dzisiaj, kochani, się żegnam. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi, buziaczki. Pa!